Zapiszmy współrzędne x-owe oraz y-owe w takiej tabelce. Współrzędne x-owe punktów to minus piątka, minus dwójka, minus dwójka, zero oraz cztery. Współrzędne y-owe odpowiadające tym x-om to jest jedynka, minus jedynka, minus dwójka, minus trójka oraz jeden. I teraz zwróć uwagę na taki szczegół. W tabelce widzimy, że występują dwa xy o tej samej wartości. To by oznaczało, że wykres funkcji w pewnej części, a raczej wykres, może jeszcze nie, nie wymawiajmy słowa funkcji, bo mamy uzasadnić, że nie istnieje ta funkcja. Czyli to, co byśmy narysowali, to dla tych dwóch punktów byłoby prostą pionową. A pionowa prosta to nie jest wykres funkcji, ponieważ pamiętamy z definicji funkcji, że dla każdego argumentu możemy przyporządkować dokładnie jedną wartość. A my tutaj w tej części przyporządkowaliśmy jednemu argumentowi dwie wartości. Dwie różne wartości. Dlatego to nie jest funkcja. No i pod spodem dopiszmy tylko taką dopiskę, co kończy dowód.